Yo, siemano, z tej strony Kuba, dzisiaj zagramy sobie w Minecraft Survival. W ostatnim odcinku skończyliśmy sobie tutaj i zdobyliśmy sobie enchanting. To bardzo ważne. Teraz najważniejsze jest to, aby zdobyć kurczę, aby ulepszyć ten enchanting na któryś tam poziom. Ale dzisiaj zajmę się poszukiwaniem wioski. Wioska akurat bardzo się przyda do na przykład dużej ilości jedzenia albo do villagerów. Też może tam być bardzo fajny loot, więc właśnie tam się udam. O nie, o nie, błagam, oby to była dębowa. Ja muszę gdzieś indziej pójść. Dobra. Pójdę. Może gdzieś tam? Dobra, pójdę tam. Ciekawe, czy walnę. Aha, super. <laughs> Nieźle. Dobra. I ogólnie mam melony, ale biorę te, bo więcej po prostu mi leczy życia. O, piesek! 4 kości. Chociaż nie wiem, czy pies na tym etapie będzie jakiś, nie wiem, problematyczny może. Dobra. Uhuhu, jedna mączka kostna. Ojej, oj. Masz. Tylko teraz muszę go jakoś wsadzić do łódki. Dobra, chodź, chodź za mną. Okej. Uhu. Dobra. Dobra. Gdzie jesteś? Chodź. Jest, dobra, mam go. Jest, jest, dobra. Płyniemy. Kurde, tylko tak, co ja go nie stracę, nie no. Bo to może być... Nie wiem, ile mobów może mnie napotkać podczas tej wyprawy. Ja nie chcę, żeby on umarł, bo to będzie przegięcie. Dobra, ten co go zabije, to biorę go i kurde torturuję do końca mojego tutaj życia w Minecraft.
Chyba za tą górę pójdę, bo tam może być łąka. Ale nie wiem. Raczej będzie. O nie, najgorzej będzie. Ty, o ja, błagam. Błagam. Oby, co to mi się tu włączyło? Błagam. Oby to... Nie! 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 Nie, no kurw. Ty. Jedz, jedz, chodź za mną. Ja nie mogę. To niszczenie łódki będzie tak problematyczne. Nie. Hop. Okej. Dobra. Hop. Dobra, to ten, on tam telepierdnie się do mnie. Dobra. No i dupa. Ajaj. O, ale tam jest domek wiedźmy, więc w sumie to jest jedyny plus. O kurde, ja nie chciałem tu wpaść. Dobra. Kogo my tu mamy? Ten domek wiedźmy był gdzieś tutaj. A zresztą tam nic nie ma, więc walić. Czy ja tam widziałem kawałek wioski? A, to tylko żaba, ja nie mogę. Ale mi nadzieję zrobiła. Jakiś kurde klub. Fuck. Dobra. Aha, tam śnieg, dobra, czyli lecę w tamtą. Oho! O kurczaki. Jak to dziwnie wygląda, nie? Wygląda jak jakaś, kurde, jak jakiś skyblock płaski. Ja... Przecież to jest nierealne, żeby takie coś się zrespiło w Minecraft.
Przecież kurde, <laughs> ja nie mogę. Ja. Świnie. Chodź tu. Hop, hop. Dzięki. Ujeb go. Dawaj. Ziup. O, ale kryt. Dobra, bym go walnął, tylko żeby te... O, dobra, brawo. Juhu. Dobra, ja teraz udupię tamto i ziup. I lecimy. Błagam. Kurde, no nie. U, lawa pulka. Ciekawie. Tylko błagam, nie wpadnij tam, ty! Dobra, dobrze, że psy są mądre. Te psy są, ten pies jest mądrzejszy ode mnie chyba. <laughs> O, chodź, ja nie ma. Wezmę sobie tą. Ju! 21 ten. Uhu, Pillager Outpost. Dobra, lecę tam. Tylko o nie, błagam, że mój pies tutaj musi zostać. Bo oni go zniszczą, zabiją go. Bezlitośnie. Dobra. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Stój, stój tu. Ja sobie zaznaczę takim wielkim tym patykiem i lecę ich zniszczyć. Ciekawe, jaki lód tam będzie. Aha, już we mnie celuje. No, nie trafi. On jest słaby. No ile ty masz życia, jo? Dobra, wlatuję tam do środka. Wyjazd nie ma.
Dobra, poleciał. Tutaj pewnie jeszcze jakieś będzie, co nie? Nie? Dobra, pszenica. Dobra. O kurde, ziemniaki. Ziemniaki się przydadzą. Żelazo. Oho, drewno. What? I ta trąbka wezmę sobie. Dobra, te patyki wywalę. Nie spodziewałem się, że aż taki dobry będzie ten lód. Ziup! I teraz lecę szybko tam. O kurde, au! Aha. Nie zebrałem sobie żadnej kuszy. Dobra, chodź za mną. Chodź. Chodź, błagam. Tylko żeby on ich nie zaatakował. Bo jak oni mnie walną, to on ich zaatakuje. Dobra. Lecę. Od razu będę zbierał tą trzcinę. Aha, noc się robi. Wezmę sobie już łóżko, żeby zostawić, jak będzie już ciemno. Mhm. Oho, tam coś może być. No nie, no dali tu jakieś kupsko. O, jest w końcu. Las. Ej, będę sobie musiał chyba przepalić ten. Dobra, po pierwsze. Gdzie ty jesteś? Gdzie? Gdzie jest mój pies? Halo. O, chodź. Ziup. Masz. Wezmę sobie to. To. Idę się przespać. Jo. Dobra. A, stąd nic nie widać. O kurczę, tam jest jeszcze. Dobra, teraz pytanie. Gdzie iść? Tam? Tam? Czy tam? Przecież tam coś jeszcze jest. O, ja nie mogę. Dobra, poczekam tu.
Dobra. Wezmę się podbuduję w sumie i zobaczę, co tam takiego ten. <laughs> Mikrofon mi się wywalił. Dobra. I co? Podwyższę render distance na chwilę. O kurde. Ajajaj. Ale lagi. Łąka! Jest! Idziemy tam. Łąka tam jest. Dobra. Wszystko wyjaśnione. Dobra. Cofam sobie to. Do 15, żeby mi Minecrafta nie wywaliło. Jup. I co my tutaj mamy? Ju. Okej, dobra, czyli idziemy tam, bo tam jest łąka. Ja zapomniałem wywalić te drewno. Aha. Dobra, nie chce mi się tyle czekać. Idziemy po prostu, chodź. Masz. I idziemy. Kurde, ale bym miał lipę, jakbym tam wpadł, nie? Hop. Mhm. Mhm. Kurde. <laughs> Ajajaj. Ej, no nie gadaj, że to tylko taka mała polana i koniec z tym. No nie gadaj nawet. Proszę. No ty sobie chyba jaja robisz. Oh. Mhm. To nieźle. W sumie ja mam jeszcze jakieś... Nie. Dobra. Po prostu idę i koniec. Ja. Koniec tej polany.
A ty, co my tutaj mamy? Uhu. Schodzić, a walić to. Walić. Siup, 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 siup. Oho. O kurczę. Jo! Ja myślałem, że spadnę tu. Dobra. Okej. O, tam coś jest. Dobra. Okej. Oho. Jest tu coś. Czy tam jest polana? Błagam. Oho, ała. No nie no kurde. O, a tam coś jeszcze. O, ja. Chyba że za tą górą coś tam będzie jeszcze. Ja jeszcze nie mam łódki, jak kurczaczki. O ja. Jest! Dobra, błagam. Tylko żeby to nie była jakaś krótka, błagam. Jeszcze gorzej, kurde! O, jeszcze gorzej, może. Nie komentuję tego.
O kurwa. Nie, nie ma nic, no nie. Ja pierdolę. O, tu też jest. Dobra, tyle w sumie mi wystarczy. Dobra. Okej, chodź. O kurde, nie tu. Nie. O, o. Okej. Ho, hop. Hop. Hop, yeah. Dobra. Dobra, może tam jeszcze będzie. Błagam. Może tam jeszcze będzie coś. O, nic tu nie ma. A ja pierdolę. O, coś tam jest. Pustynia. Psst. O! Dobra. Las, ten las to już jest początek, może być początek jakiegoś fajnego terenu. Wioskę po prostu. Wioskę chcę. Na pewno przez przypadek nie wyłączyłem struktur, bo tam był ten pillager outpost. Dobra. Nie! Zapomniałem, zapomniałem kompletnie. Chodź, chodź, nie, przepraszam. Ja nie mogę. Psz, to jest kurde najgorsze. Chyba że siekierą bym niszczył. No dobra, to już jest mądrzejsze ten rozwiązanie. Nie, błagam. Sawanna, proszę. Chociaż w sumie na sawannie nie jest aż tak okropnie. O, no bo dobra, to jest wioska! Dobra. Jest, dobra. Wioska, błagam. Jest. Teraz, żeby był dobry lód. Mhm. Co? To tyle? O, jest, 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 dobra. Idę tam. Jeśli tam nic super zarąbistego nie będzie, to wracam tu.
Aha, ściemnia się. No tam dalej jest, kurde. Tylko nie wiem, czy to się opłaca tam iść, czy w ogóle tam będzie. Kurde, jaka wielka ta. Nie wiem, co zrobię. Znowu. O kurde, auć. To był potężny cios na ten. I co? No i nic nie widzę tam. Dobra. Ciul z tym. Walić. Lecę tam. Aha, aha. Dobra, może jednak nie. <laughs> Może lepiej nie. Dobra. Zostaję tu. Już to trochę głupie miejsce, no ale dobra, niech będzie już. <laughs> Lepsze to niż nic. Chociaż w sumie nie muszę przy tej wiosce. Na przykład mogę się tu osiedlić i mieć blisko wioski. Mi najbardziej zależy na villagerach. Więc ja chyba gdzieś tutaj zrobię swoje ten ziób. Więc dobra. Zobaczę jeszcze dokładnie, zlutuję tą wioskę. Wezmę sobie jeszcze tylko skraftuję ten motykę. No ale nie mam drewna. Ja nie mogę. Okej. Dobra, pójdę sobie po drewno, skraftuję motykę i zbiorę siano. O kurczaki. Okej. Dobra. O nie. O nie, dobra, może tyle. Ho, ho, oj.
Mhm. Uhu. Dobra, se idę tą motykę skraftować, biorę siano i se lecę tu budować domek. Cyk. Dobra. O kurde, nowy mob. Ale fajny! <laughs> Ho, ho. Jo. Dobra. Później na następnym odcinku go dokładnie obczaję. <laughs> Chciało mi się kichnąć. O kurde. Aha, ja nie mam miejsca. Dobra, wywalę te lilie. Jest mi w ogóle niepotrzebne. A tutaj... To jest nierealne, że tylko jeden kamień. To wygląda, jakby ta wioska była już zlutowana. Dobra. Ziup. Okej. Czy jeszcze gdzieś jest jakieś siano? Chyba nie, ale... Zobaczę jeszcze tu. Ej, ogólnie to mała w ogóle jest ta wioska. Serio, bardzo mała. No dobra, już nie ma. To idę to wezmę i lecę sobie chlebki skraftować. Mhm. I uwaga. Cyk. Oho. Cyk. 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 Ju. Dobra. Mamy chlebki. Kurde, no drugi raz mi spadł. <laughs> W dzisiejszym filmie to by było na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, subika. I ja się z wami żegnam. Nara.